drugiego maja dwa tysiące trzynastego roku, dwudziesta siedem. Będą oskarżeni o zbrodnie przeciwko siedzibie Piotra i zostaną publicznie upokorzeni w moje święte imię. Moja szczerze umiłowana córko, Kościół zostanie opuszczony przez wielu na najwyższych szczeblach, a wielu przyjmie nowe fałszywe doktryny, które doprowadzą ich do królestwa ciemności. Ci, którzy pozostaną mi wierni i ci, którzy odrzucą obrzydliwość, będą prowadzeni przez Piotra Apostoła, który jako pierwszy zasiadł w siedzibie w Rzymie. On poprowadzi mojego ukochanego Benedykta, który, jak zapowiedziano, pomoże im ujrzeć prawdę. Będzie musiał oglądać okropność, ale będzie wspierany przez tych, którzy przysięgali wierność jednemu prawdziwemu Słowu Bożemu. I tak rozpocznie się schizma. Ci, którzy pójdą za fałszywą doktryną, gdzie ja, Jezus Chrystus, nie będę czczony, zostaną rozerwani na strzępy przez bestię i jego demony. Ci, moi niewinni słudzy, którzy do tej pory nie przyjęli tych orędzi, pobiegną teraz do mnie po pocieszenie. Moje proroctwa nie kłamią i bardzo szybko wiele z tych biednych dusz zostanie wyrzuconych ze stolicy apostolskiej. Będą oskarżeni o zbrodnie przeciwko siedzibie Piotra i zostaną publicznie upokorzeni w moje święte imię. Mówię to do nich. Zachowajcie spokój i pozostańcie w pokoju, ponieważ kiedy będziecie szli za prawdą, zostaniecie uratowani. Nigdy nie wolno przyjmować rozmytej doktryny, z której zostanie usunięty mój autorytet. Wy, którzy akceptujecie kłamstwa, w przekonaniu, że wykonujecie swój obowiązek, musicie zrozumieć, że będziecie musieli stawić czoła trudnej drodze. Macie dwie możliwości. Pozostać w świetle Boga lub odwrócić się od moich świętych sakramentów. Wkrótce wielu z was wyraźnie zobaczy, przed czym was ostrzegałem. Schizma będzie podstępna i wyniknie wojna między prawdą a kłamstwami. Doprowadzi to do upadku Kościoła katolickiego, aż będzie podobny do stosu kamieni. Ale jeden prawdziwy Kościół nadal będzie się wznosił wysoko, gdyż moi wierni słudzy, którzy tworzą moją armię reszty, będą walczyć do samego końca, aby utrzymać święte Słowo Boże. Wasz Jezus.
Pozostałe orędzia znajdziesz na stronie paruzja kropka info.